W tym odcinku przetestujemy sobie lizak lodowy o smaku coli z firmy Pini. Tak jak widać, on się prezentuje. Tutaj macie nazwę produktu, jest to lizak lodowy. Informacja o smaku, jest on o smaku coli. Skład produktu. Wartość odżywczą. Kod kreskowy. Pojemność to czterdzieści mililitrów. Firma jest to Pini. I pokazane, jak będziecie wyglądać po zjedzeniu takiej pałeczki. I datę końca świata. Teraz możemy przechodzić do rozpakowania produktu. Tak jak widać, wygląda pałeczka po wysunięciu i możemy ją przetestować. Ta pałeczka smakuje jak żelki o smaku coli, coś takiego. Tutaj macie cenę, jest to trzydzieści dziewięć groszy. A tutaj macie plusy, a do plusów można zaliczyć to, że jest tani, słodziutki i orzeźwiający. Natomiast tutaj macie minusy, a do minusów można zaliczyć to, że szybko się rozpuszczają. Tak po upływie minuty to już będzie sama woda. Teraz możemy przechodzić do podsumowania produktu. Podsumowując, produkt zasługuje na dużą, ale zasłużoną ocenę trzy na dziesięć. I na dzisiaj to koniec i pa pa!